O przeszłości Zoey wiemy naprawdę niewiele, oprócz tego, że ona mieszkała w Burbank, w USA. Za to o jej rodzicach wiemy jeszcze mniej, a w zasadzie to tylko widzimy ich ręce w piosence Golden. Dlatego naprawdę duża część osób stwierdziła, że ta trzecia osoba ze Słonecznych Sióstr musi być mamą Zoey, no bo w końcu jedna z nich była mamą Rumi, za to drugą z nich jest Selina, czyli ich trenerka. Natomiast trzecia ze Słonecznych Sióstr w zasadzie nie odgrywa żadnej z większych ról, ani też żadnej malutkiej roli, tylko ona sobie po prostu w tym filmie jest. I to właśnie z tego powodu cała masa osób stwierdziła, że to musi być mama Zoey, no bo one nie tylko mają podobne uczesanie, ale również dosyć są podobnymi postaciami. A oprócz tego to Zoey na wszystkich ujęciach ze swojej przeszłości ma album Słonecznych Sióstr. I to jest kolejny powód, przez który wiele osób pomyślało sobie, że to jest mama Zoey. Jednakże zatrzymując film na danych ujęciach ze zeszytów Zoey, możemy się o niej dowiedzieć nieco więcej, tak samo jak i o jej przeszłości. Dlatego też stwierdziłem, że warto by było się nieco bardziej przyjrzeć przeszłości Zoey oraz wyciągnąć na jaw wszystkie jej sekrety, które to kryją się w jej przeszłości. Jeszcze możecie tutaj zostawić łapeczkę w górę, żeby wasz tydzień zaczął się dobrze, a przy okazji mój też, a jak już to zrobiliście, to lećmy do tematu odcinka. Na początku K-popowych łowczyń demonów możemy zobaczyć Zoey w szkole, jak ona pisze swój kolejny rapowy kawałek. Za to w piosence Golden widzimy Zoey, jak ona jest ciągnięta za ręce przez oboje rodziców i jedno z nich ciągnie ją do strony amerykańskiej, za to drugie z nich do strony koreańskiej. I oba te wspomnienia tak naprawdę w sobie mają Zoey z czasów, które my możemy zobaczyć w K-popowych łowczyniach demonów, a nie z czasów, kiedy ona miała na przykład 7 lat. Dlatego przez to, że na tych obrazach nie widzimy dużo mniejszej Zoey, to ciężko jest nam ogarnąć to, że ta trzecia dziewczyna nie jest mamą Zoey. A poza tym to dlaczego ona w ogóle nią miałaby być? Przecież Selina też nie jest mamą Miry. Co to nas w zasadzie prowadzi do kolejnego pytania, mianowicie takiego, skąd te postacie mają moc i w jaki sposób Selina je znalazła. No bo wiecie, gdyby one wszystkie były ze sobą spokrewnione, to można by było wtedy powiedzieć, że ta ich moc przechodzi z pokolenia na pokolenie. I właśnie z tego powodu Selina by wiedziała, że Zoey ma moc oraz że ją należy ściągnąć do Korei, po to by ona następnie dołączyła do zespołu Rumi. Jednakże niestety to w tak prosty sposób nie wygląda, a jest to nieco bardziej skomplikowane. Bo jak przyjrzymy się zarówno przeszłości Rumi oraz Miry, to jasno możemy je tutaj zobaczyć jako dzieci.
Tak po prostu zniknął.
Natomiast tak jak wam mówiłem w przypadku Zoey, to ona tutaj tak nie wygląda. I jak wejdziemy sobie na Wikipedię, która jest poświęcona k-popowym łowczyniom demonów, to wówczas możemy tutaj zauważyć to, że Zoey jest około rok młodsza niż Rumi oraz Mira, co to by oznaczało, że rozpad Słonecznych Sióstr musiał być na rok szybciej niż w ogóle Zoey się pojawiła. No bo w końcu to Selina prawdopodobnie miała związek z odejściem rodziców Rumi. Czyli po tym jak Rumi się pojawiła, to zostały tylko dwie słoneczne siostry. Jedną z nich była Selina oraz drugą była ta dziewczyna. No i według mnie to ta druga dziewczyna mogła całkowicie inaczej zareagować na informację o tym, że to Selina stoi za odejściem rodziców Rumi, a do tego ona mogła doznać niezłego szoku, kiedy się dowiedziała, że Rumi jest pół człowiekiem, pół demonem. Dlatego też ona prawdopodobnie urwała jakikolwiek kontakt z Seliną, gdyż no jakby nie było, to ona jej nie pomagała tworzyć Huntrix, ani też Selina przez cały film nigdzie tutaj o niej nie wspomina. Tak więc biorąc to na logikę, To gdyby faktycznie Zoey była jej córką, to po co ona by miała wysyłać swoją córkę do Seliny, kiedy ona by wiedziała, co ona zrobiła mamie Rumi? Dlatego też na chwilę sobie ten temat zostawmy i przejdźmy sobie stricte do przeszłości Zoey. Otóż w pierwszej scenie mamy Zoey w szkole, no i ta scena miała być znacznie bardziej rozbudowana, gdyż z tego fragmentu usunięto to, jak Zoey jest wsadzana do szafki, co to by oznaczało, że ona była dręczona w szkole. No i ona już wtedy miała tutaj album Słonecznych Sióstr, co to by oznaczało, że ona raczej po prostu była fanką tego zespołu niż córką jednej z tych dziewczyn. A przez to, że ona była Koreanką w amerykańskiej szkole, to przez to ona mogła podpaść kilku tempakom. A tym bardziej, że ona już wtedy miała tutaj swój zeszyt, który ma na sobie demona. Co to by mogło oznaczać, że Zoey nie tylko była Koreanką, ale już w tym momencie ona czuła, że widzi demony oraz już wtedy wiedziała, że ona ma różne moce, których to ona totalnie nie ogarnia. I nawet ona nie wie, jak się ma za nie zabrać. Dlatego też ona tutaj czuła się tak bardzo samotna. I jedyne, co ją tutaj uspokajało, to była to właśnie muzyka oraz pisanie tekstów, które to później pojawiały się w piosenkach Huntrix. A zauważcie to, że jeżeli w tym wieku Zoey czuła, że ma moc, to mogła ona po prostu poczuć, że ktoś ją rozumie. A tymi osobami były to słoneczne siostry. Bo jak przecież sami wiecie, to piosenki Huntrix są o demonach oraz o tym, że one są łowczyniami.
Chodzi o drugi wers, nie? Już widzę. Znaki związane ze zgnilizną. To może zgniliznę zamienimy na ohydę.
Więc piosenki poprzednich pokoleń łowczyń mogły być o podobnej tematyce. Dlatego ona wszędzie nosiła album Słonecznych Sióstr, bo wtedy ona nie czuła się tak bardzo na marginesie. Tym bardziej to podkreśla nam ten fakt, że Zoey tutaj była prawdopodobnie dotknięta przez rozwód rodziców i śpiewając o tym, że ona żyła jak za dwie, w tej podwójnej grze brzmi dosłownie w taki sposób, jakby ona będąc z mamą chciała być idealną Koreanką, natomiast będąc z tatą chciała być idealną Amerykanką. No i to ma faktycznie sens. No bo ona bardzo dobrze znała i zarówno amerykańskie tradycje, jak i też te koreańskie. I na przykład w trakcie teleturnieju to Zoey wiedziała, że musi się ukłonić, ale ona nie potrafiła aż tak bardzo nisko zejść, jak pozostałe dziewczyny, bo ona się tutaj tak typowo nie wychowała. Tak samo jej ulubionym smakiem ramenu to był hamburger. W każdym razie to w drugiej zwrotce piosenki ona śpiewa o tym, że nie wiedziała ona, jaki jest cel. No i tak zacząłem się nad tym zastanawiać, o jaki jej tutaj chodziło cel. No bo raczej nie o cel, gdzie ona będzie mieszkać. I tak sobie myśląc nad tym, to zauważyłem, że przecież ona tutaj również ma album Słonecznych Sióstr. I może mówiąc o podwójnej grze, to ona nie tylko miała na myśli życie w dwóch krajach naraz, ale miała tutaj na myśli to, że ona już wtedy widziała, że drzemie w niej niezwykła moc, ale również nie wiedziała, jak ona ma z niej skorzystać. Natomiast nie wiedząc wciąż, jaki ona tutaj ma cel, chodziło jej tutaj o to, że ona nie wiedziała o tym, że ta jej moc zaprowadzi ją do dołączenia do Huntrix. Dlatego jak spojrzymy się na różne wycinki z notesu Zoey, to wówczas możemy w jednym z nich zauważyć to, że ona uciekła z domu do Seulu, co to by nam sugerowało, że Zoey aż tak często nie jeździła między USA a Koreą. No bo w końcu jakby jeździła cały czas między tymi dwoma krajami, to by ona nie musiała uciekać z domu do stolicy Korei Południowej. A tu jednak ona uciekła. W końcu też ona chodziła do szkoły w Ameryce, więc skoro ona tam chodziła do szkoły, to większość czasu musiała przebywać w USA. No ale dobra, po co Zoey miałaby uciekać z domu do Korei? Jaki to w ogóle miało mieć cel? Otóż podpowiedź daje nam sama Zoey, w momencie jak nad jej umysłem przejmuje kontrolę Kima.
Wszędzie ciebie pełno. Nigdy nie znajdziesz sobie miejsca. Chyba że przy mnie.
Ona tutaj mówi sama do siebie, że wszędzie jest jej pełno i nigdzie ona nie będzie potrafiła znaleźć miejsca, chyba że przy Kimie. Otóż myślę, że to miało nawiązywać do tego, że Zoey faktycznie widziała w swoich młodych latach demony oraz również czuła, że w niej drzemie jakaś moc, której ona totalnie nie ogarniała oraz przez którą to ona była niesamowicie zagubiona. Łącząc tą informację z tym, że ona wszędzie nosiła album Słonecznych Sióstr oraz ona uciekła z domu do Korei, to można by było sądzić, że Zoey w pewnym momencie czuła się tak bardzo zagubiona, a do tego czuła, że tak wielka w niej drzemie moc, że ona postanowiła uciec z domu do Korei, po to by odnaleźć Słoneczne Siostry, gdyż dzięki ich piosenkom ona czuła, że ona nie jest z tym problemem sama i że faktycznie jest ktoś na świecie, kto ją naprawdę rozumie. Dlatego sądzę, że to nie Selina odnalazła Zoey, a to właśnie Zoey odnalazła ją, bo to by miało dużo więcej sensu niż to, że ta druga dziewczyna ze Słonecznych Sióstr jest jej mamą i to ona wysłała ją do Seliny, po tym co ona zrobiła z rodzicami Rumi. Dlatego też myślę, że jest naprawdę mała szansa na to, że ta trzecia dziewczyna okaże się być mamą Zoey. Ale jeżeli coś miałoby się więcej w tym temacie wyjaśnić, to prawdopodobnie byśmy się tego dowiedzieli w kolejnej części K-popowych łowczyń demonów, gdyż wątek tej dziewczyny jest nam totalnie nieznany. A też zauważcie to, że tamto poprzednie pokolenie łowczyń było gwiazdami popu. Natomiast Zoey nie śpiewa jak taka typowa gwiazda popu, a ona rapuje. Co to by nam sugerowało, że ona nauczyła się śpiewać na bitwach rapu w Ameryce, a nie dzięki umiejętnościom jej mamy. A to właśnie po jej ucieczce z USA do Korei, to Selina ją wpasowała do zespołu Rumi oraz przy okazji pokazała jej, jak kontrolować moce. I to moim zdaniem jest cała prawda o przeszłości Zoey oraz o tym, jak Selina zwerbowała Zoey do Huntrix. Jeżeli moja teoria wam się spodobała, to koniecznie zostawcie łapeczkę w górę oraz subskrypcję. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się ciepło, na razie, cześć, do następnego.